To już 13. edycja MotoSolutions. W większości brałem udział osobiście. Tym razem jestem jako przedstawiciel Pilkington Automotive Poland, ale również Wschodniego Sojuszu Motoryzacyjnego Ryszard Jania. W obu tych firmach jestem prezesem zarządu. MotoSolutions to wydarzenie, na którym warto być, no bo jest to spotkanie ludzi z branży, jest to spotkanie, gdzie można wymienić doświadczenia. Jest również głęboka merytoryka w tych prelekcjach, które tutaj są. Można porozmawiać z prelegentami, później zadać pytania, posłuchać odpowiedzi. No i oczywiście ta atmosfera, która tutaj panuje, jest niesamowita i można swobodnie również w kuluarach odwiedzić stoiska, nawiązać nowe znajomości, wymienić doświadczenia i porozmawiać o branży, o jej przeszłości i o jej przyszłości. Ilość osób, która tutaj jest, ponad 250, tak jak wiem, no świadczy o tym, że jest to wydarzenie, które na pewno przyciąga osoby z branży, ale również okołobranżowe. Organizatorom chciałbym pogratulować wytrwałości i utrzymywania wysokiego poziomu merytorycznego tej konferencji i również prowadzącego, jakiego miałem okazję spotkać na wielu konferencjach. To na pewno najlepszy prowadzący.